Witam wszystkich, ja jestem Domczor w drugim już poradniku na temat levelowania, podnoszenia swojego poziomu na Steamie. W tym odcinku skupię się na klejnotach, opowiem, jak je zdobywać, po co je zdobywać, jak je wykorzystywać. Wszystko opowiem o klejnotach, więc zapraszam do oglądania tego poradnika. Na początku chciałem powiedzieć, że tak jak wspomniałem, jest to drugi już odcinek odnośnie levelowania, natomiast pierwszy odcinek, który był na temat tworzenia pakietów kart, można zobaczyć, a nawet trzeba zobaczyć, rozwijając opis tego filmu i klikając w link, więc oglądając moje dwa poradniki będziecie wiedzieli absolutnie wszystko na temat podnoszenia swojego poziomu Steam, ponieważ podzieliłem to na dwie części, ponieważ w sumie podnoszenie swojego poziomu Steam jest bardzo rozbudowane, no i trzeba to było podzielić na dwie części. Ok, klejnoty mamy w swoim ekwipunku, czyli wchodzimy w swój ekwipunek. Tu jestem na ekwipunku Counter-Strike, więc należy się przełączyć na ekwipunek produktów Steama. I tu są trzy pola z moimi klejnotami, tu są moje karty, tapety i ikonki. Większość z tych tapet można sprzedać lub zamienić na klejnoty Steam. Tutaj widzimy, wiadomo, można sprzedać za 10 groszy, za 16, 14, różne są te przedmioty niepotrzebne. Te przedmioty, ikonki akurat pozdobywałem, tworząc odznaki z różnych gier. Tą flagę, tą ikonkę, emotikonkę, którą mogę wysłać komuś na czacie, akurat zdobyłem za grę od WRC7. Tutaj eliksir zdobyłem za ikonkę eliksiru za Wiedźmina 2, tutaj jest za Portal 2 i tak dalej. I każdy z tych przedmiotów możemy albo sprzedać, albo zamienić na klejnot. I jest tutaj napisane, ten przedmiot jest warty 80 sztuk klejnotów, ten przedmiot jest warty 80 sztuk, ten przedmiot jest warty 60, a ten przedmiot jest warty 40 sztuk klejnotów. I oczywiście klikamy zamień na klejnoty. Tu jest komunikat, że czy chcesz to zrobić, nie można tego cofnąć. Jak się pozbędziecie jakiegoś fajnego przedmiotu, który zamienicie na klejnoty, już tego cofnąć nie można. Klikamy OK. Sukces posiada 40 klejnotów więcej. I tutaj w tym pierwszym polu miałem 228, teraz mam 268. Ok, to jest pierwszy sposób do zdobywania klejnotów. Drugi sposób to po prostu trzeba wejść na rynek, zakładka społeczność i potem na rynek. Tutaj wybieramy, że przedmioty Steam i jest worek klejnotów. Każdy worek klejnotów to jest 1000 klejnotów i możemy sobie kupić takie worki Steam. Ceny zaczynają się od złoty 57, ale różnie to bywa, ponieważ bywają jakie nawet okresy, w których to jeden worek kosztuje około złoty 40. Kupując na przykład kilka worków Steam, nie możemy ich od razu wydać na tworzenie pakietów kart, musimy odczekać tydzień i dopiero po tym okresie będziemy mogli stworzyć pakiety kart. Czyli pakiety kart to jest to, do czego się wykorzystuje klejnoty, do ich tworzenia. Dobra, ja jeszcze raz wchodzę na swój ekwipunek i tu mam swoje klejnoty. Klikam na te środkowe pole i co tutaj mamy? Zapakuj klejnoty w worek. W sumie nie chcę tego. To bym kliknął, gdybym chciał sprzedać te klejnoty komuś na rynku. Ale ja chcę stworzyć pakiety kart, które to spowodują, że mój level Steam się zwiększy. Klikamy stwórz pakiet kart. Teraz wybieramy grę, z której chcemy stworzyć pakiety kart. Pakiety kart możemy stworzyć tylko z tych gier, które mamy w swoim ekwipunku. Mogą to być nawet gry, w które jeszcze nigdy nie zagraliśmy. Ok, tak króciutko podsumowuję informacje o klejnotach, które wcześniej już powiedziałem. Otóż klejnoty są potrzebne do tworzenia pakietów kart. Pakiety kart są potrzebne do tworzenia odznak. Odznaki dają nam wyższy level. Natomiast klejnoty możemy zdobywać albo zamieniając własne przedmioty z ekwipunku, albo po prostu kupujemy worki klejnotów na rynku Steam. Ok, ja mam 2,5 tysiąca klejnotów i stworzymy sobie pakiet kart z Counter-Strike'a. Klikamy na stwórz pakiet kart. Czy na pewno chcesz wykorzystać 1200 sztuk klejnotów? Tak. Kreator pakietów kart. Wyświetl mój ekwipunek. Najpierw wyświetlimy to w ekwipunku. Możemy to rozpakować, ale najpierw wyświetlimy w ekwipunku. Mamy tutaj pakiet 3 kart. Jeszcze nie wiadomo, jakie to są karty. Klikamy rozpakuj. No dobra. Mamy takie 3 karty. O, właśnie mam pecha, ponieważ jedna karta mi się niestety powtórzyła. I otóż teraz jest bardzo ważna informacja. Na stworzenie tego pakietu kart wydałem 1200 klejnotów. 1000 klejnotów kosztowało mnie złoty 57. Czyli na stworzenie tych trzech kart wydałem złoty 57 za jeden worek 1000 sztuk, natomiast jeszcze 200 klejnotów potrzebowałem, czyli to mnie kosztowało, no tak strzelam, około złoty 80. Natomiast wypadły mi 3 karty. Uważam, że wykorzystywanie klejnotów do zdobywania kart jest bardzo bezsensowne, ponieważ wydałem teraz właśnie około złoty 80 na stworzenie tych kart, ale w rzeczywistości mógłbym sobie te karty kupić za jakieś, dokładnie powiem, za 42 grosze na rynku. Dlatego wykorzystywanie klejnotów do zdobywania kart jest w mojej ocenie bardzo bez sensu. Lepiej klejnoty po prostu sprzedawać na rynku i zdobywać jakieś drobne pieniądze, niż wykorzystywać klejnoty do tworzenia pakietów kart, ponieważ te same karty, co właśnie mi się wylosowały, mogłem zdobyć za 42 grosze, normalnie kupując je na rynku. Ok, i co mogę zrobić z tymi trzema kartami? Wchodzimy teraz na zobacz mój profil, wchodzimy teraz na poziom tutaj, ja mam 20.
I tutaj, jak widać, brakuje mi jeszcze 3 kart, aby wytworzyć z nich odznakę. Tutaj z Need for Speeda mam odznakę, z WRC mam odznakę i tak dalej, i tak dalej. Więc muszę je po prostu dokupić na rynku Steam, ale akurat o tej zakładce tu, o tych kartach, o wytwarzaniu odznak zrobiłem poradnik. Właśnie to jest mój poprzedni odcinek, więc zapraszam do rozwinięcia opisu tego filmu i obejrzenie pierwszej części poradnika o levelowaniu, ponieważ tutaj pokazałem, jak wykorzystywać klejnoty, natomiast w pierwszym odcinku pokazałem, jak zdobywać te przepiękne, w sumie bezsensowne odznaki. Ponieważ klejnoty są potrzebne do zdobywania pakietów kart, a pakiety kart są potrzebne do zdobywania odznak, co daje nam wyższy poziom Steam. Tak więc rozwijamy opis i kto nie widział pierwszej części na temat levelowania, zapraszam do obejrzenia, do rozwinięcia opisu i obejrzenia pierwszej części. Powiem, że w mojej opinii wykorzystywanie klejnotów do tworzenia pakietów kart, tak jak właśnie pokazałem, jest kompletnie bezsensowne, jest to za drogie. Te same karty, które mi się wylosowały, jeszcze mam zdublowaną kartę, mogłem kupić na rynku Steam za 42 grosze. Tutaj tą metodą, którą ja pokazałem, kosztowało mnie to około złoty 80, o wiele drożej. Zdecydowanie lepiej jest sprzedawać klejnoty na rynku i zarobić te złoty 57 do portfela Steam. A za te złoty 57 to już można sobie całe 5 kart z Counter-Strike'a kupić. Chciałem Was poinformować, że na moim kanale jest więcej treści odnośnie stronki Steam, różne ciekawostki o tej stronce i tak dalej. Mój kanał jest również kanałem technologicznym, więc znajduje się na nim różne recenzje sprzętów elektronicznych, trochę materiałów dla graczy. Ogólnie zajrzyjcie na mój kanał, bo na pewno znajdziecie coś ciekawego dla siebie. Ja jestem Domczor i się z Wami już żegnam. Zapraszam do oglądania innych filmów.